Miałem życie wypełnione pracą i nigdy się nie nudziłem. Zyskałem wielu żarliwych przyjaciół i liczne dowody uznania ponad wszelką normę i znacznie ponad wszelką zasługę. Tymi słowami kończy swój pamiętnik wybitny polski uczony Józef Kostrzewski, twórca Poznańskiej Szkoły Archeologicznej. Dobry człowiek, jak określają go wszyscy, którzy kiedykolwiek z nim się zetknęli.
Patrzył w ziemię wzrokiem bardzo uważnym, ale na ludzi spoglądał życzliwie.
Józef Kostrzewski był jednym z założycieli Uniwersytetu Poznańskiego w tysiąc dziewięćset dziewiętnastym roku. Jako najmłodszy członek Komisji Uniwersyteckiej był jej sekretarzem. To właśnie jemu pierwszy rektor Wszechnicy Piastowskiej Heliodor Święcicki powierzył znalezienie pomieszczeń pod siedzibę pierwszego na ziemiach zachodnich polskiego uniwersytetu.
W ostatnim dniu wojny, dniu zawieszenia broni, grono mieszkańców Poznania, bardzo skromne i nieliczne, złożone z trzech osób, profesor tytularny, doktor Heliodor Święcicki, ginekolog, drugi to był Michał Sobeski, docent Uniwersytetu Jagiellońskiego i trzeci to byłem ja sam, <laughs> młody archeolog bez praktyki. Inicjatywa wyszła z ust Święcickiego. Myśl założenia uniwersytetu przez dwóch młodych ludzi, jednego starszego, którzy nie mieli ani praktyki żadnej uniwersyteckiej, ani właściwie środków żadnych finansowych, ani nie mieli kandydatów na obsadzenie poszczególnych stanowisk. To wszystko razem wydawało się może szalonym pomysłem. Mimo to zostało po, niecałym, po niecałych sześciu miesiącach zorganizowane i dosyć dobrym wynikiem, jak się zdaje.
Uniwersytet Poznański, tutaj byśmy wrócili do korzeni uniwersytetu, to powstawał właściwie głównie na bazie ludzi dosyć młodych. Tutaj przyszło cały szereg takich młodych docentów, prawda, z różnych stron Polski. I w związku z tym kontakty między nimi były oczywiście bardzo bliskie. Z miejsca się zorientowano, że jest tyle materiałów, nie tylko tych czysto archeologicznych, ale na przykład przyrodniczych, geologicznych, że lepiej, żeby to specjaliści obejrzeli. I Biskupin jest pierwszym takim poligonem, gdzie rzeczywiście na tych badaniach była grupa specjalistów z różnych dziedzin.
Do czasu odkrycia grodu w Biskupinie nie bardzo sobie zdawano sprawę z tego, że na terenach Polski były tak wspaniałe grody. Uzmysłowił to dopiero profesor Kostrzewski.
Na tym polegał fenomen tego odkrycia, że nie znajdował on sobie równych w ówczesnej środkowej Europie. Stosował tutaj taką metodę retrogresji, cofania się od czasów wczesnego średniowiecza w głąb dziejów, pokazując, że kształt naczyń we wczesnym średniowieczu jest taki sam jak kształt naczyń w okresie wpływów rzymskich, w okresie lateńskim, w okresie halsztackim i w epoce brązu. To znaczy, że skoro przedmioty, wytwory rąk ludzkich są takie same, czy bardzo zbliżone, to znaczy, że to jest ta sama tradycja i że wykonywali ją ludzie tego samego pochodzenia. My dzisiaj wiemy, że to jest zbyt słaby argument, żeby sprawy etniczne wyjaśniać. Tym niemniej profesor Kostrzewski tym sposobem dawał odpór argumentacji, że te ziemie, któreśmy odzyskali po pierwszej wojnie światowej, przynależą do świata germańskiego i w związku z tym nie powinny dostać się pod polskie panowanie. Możemy się sprzeczać co do koncepcji, co do interpretacji, ale na pewno to jego dokonania są taką no, solidną podwaliną wiedzy archeologicznej, która jest do dziś wykorzystywana.
Profesor Kostrzewski był archeologiem i wyjątkowym badaczem terenowym. To, co dziś nazywamy badaniami interdyscyplinarnymi, on robił już w latach trzydziestych ubiegłego wieku. Dzięki niemu Poznańska Szkoła Archeologiczna wiodła prym w metodyce badań terenowych i odznaczała się znakomitą techniką wykopaliskową.
Naszymi źródłami to są te wydobywane z podziemi resztki dawnych kultur. I jeżeli się tego nie rozpozna na miejscu dokładnie, to powiedzmy już potem wszelkie wnioski są takie, prawda, albo słabo udokumentowane, albo, prawda, brane z innych źródeł i tak dalej. Natomiast on dążył do tego, żeby maksymalnie w jakiś sposób wykorzystać właśnie te źródła. I w związku z tym kierunek źródłoznawczy był dla niego jednym z najważniejszych.
Profesor bardzo lubił jeździć w teren. On był terenowcem, bardzo takim oddanym terenowcem. No, całe życie chodził po terenie i wynajdywał różne stanowiska, nosił ciężkie kamienie.
Był niezmordowany. My nieraz nosem oraliśmy w ziemię, a profesor skwar nie skwar, wiatr nie wiatr. Wiele, wiele godzin po polu chodził, był świetnym piechurem.
Supernowoczesna w tamtym czasie archeologia lotnicza i nowoczesne instrumentarium badawcze. To wszystko nauka zawdzięcza profesorowi Kostrzewskiemu.
Zorganizował balon wojskowy na uwięzi, do którego był podczepiony aparat fotograficzny i z tego balonu robił zdjęcia całego tego terenu Grodu Biskupińskiego. To były zdjęcia takiej jakości i tak znakomite, że służyły później jako ilustracja wszystkich wystaw dotyczących odkryć biskupińskich.
Pasjonował się archeologią, kochał tą archeologię. I właściwie poczu-, poczucie właśnie patriotyzmu, poczucie obowiązkowości, to wszystko razem sprawiało, że on starał się działać na rzecz archeologii jak mógł najlepiej.
Profesor Kostrzewski opisywał dokładnie, rejestrował miejsca, dokładnie nanosząc je na mapy topograficzne. Posługiwał się rysunkiem w skali, prawda, odpowiedniej, że można było to później odtworzyć, prawda, całą tę dokumentację. No i posługiwał się aparaturą pomiarową. Tu przede mną stoi y, niwelator, urządzenie, które y, pozwala do, w, odnieść badany teren do wysokości względem poziomu morza.
Profesor Kostrzewski był długoletnim kierownikiem Katedry Prahistorii Uniwersytetu w Poznaniu. Jego wyjątkowa wszechstronność sprawiła, że obejmował swymi zainteresowaniami praktycznie całe pradzieje Polski. Najwięcej uwagi poświęcił problematyce słowiańszczyzny starożytnej i wczesnośredniowiecznej. Był twórcą i czołowym przedstawicielem polskiej teorii neoautochtonistycznej o ciągłości kultury w dorzeczu Odry i Wisły od epoki brązu do wczesnego średniowiecza.
On na przykład przedstawił y, chociażby no, do dziś używaną y, chronologię całej epoki brązu, epoki neolitu, epoki brązu, y, okresu właściwie wpływów rzymskich. To samo po kolei, po kolei te epoki, które, które, które istniały. I potem na samym końcu, już, już po wojnie, właściwie podczas wojny i, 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 i zaraz po wojnie, zabrał się do wczesnego średniowiecza.
Można spokojnie nazwać profesora Kostrzewskiego właśnie ojcem nowoczesnej prahistorii Polski.
Angażował się w obronę swych poglądów, wdając się w ostre polemiki naukowe.
Słynne były zwłaszcza jego, jego dysputy z, z Bolko von Richthofenem, archeologiem pochodzącym z, z śląskiej, niemieckiej rodziny, z którym profesor Kostrzewski zawsze walczył na poglądy, argumenty i czasami, powiedziałabym, na mniej wybredne stwierdzenia. Był patriotą z krwi i kości. Powiedziałabym patriotą zajadłym.
Profesor Kostrzewski był wieloletnim dyrektorem Muzeum Archeologicznego w Poznaniu. Przyjmując tę posadę w tysiąc dziewięćset czternastym roku, przeprowadził muzeum przez zawieruchę dwóch światowych wojen.
Dzięki niemu istniała ta naturalna więź muzeum z uniwersytetem, że kształcenie wielu znakomitych fachowców, archeologów przechodzących teraz już na emeryturę, często odbywała się w murach właśnie naszej instytucji.
Był i dyrektorem, i naukowcem, znaczy bardzo dużo pisał wtedy też i w dalszym ciągu zarządzał muzeum. Doprowadził te muzeum z powrotem do porządku. To powodowała no, bardzo dużą ilość, konieczność rysunków, opisów, zapakowania tego no, do magazynu i tak dalej, i tak dalej.
Profesor wychował kilka pokoleń archeologów.
On z miejsca potraktował właśnie taką smarkulę, ja miałam wtedy siedemnaście lat, jako kogoś, kto jest właściwie y, takim potencjalnym partnerem. I on właśnie w ten sposób traktował nas, młodych archeologów.
Mnie się pyta, co to jest takiego, co pan tu ma? Ja mówię, to jest, panie profesorze, taki ciosak, prasiekiera. A profesor wołał, zawołał profesora Jażdżewskiego właśnie, Kundziu, Kundziu, Kon, Konrad, chodź zobaczyć, chodź zobaczyć, tu pan ma ciosak, zobacz, no coś takiego nie wiedziałem. Który profesor powie, nie wiedziałem.
Do swojej willi przy ulicy Biskupińskiej jeden zapraszał swoich pracowników z muzeum, z uniwersytetu i po prostu na kawkę, na kawkę ze, ze słodyczami. To była taka, taki rytuał coroczny i wiadomo było, że, że wszyscy się do niego tam wówczas zjadą. Trzeba pamiętać, że on szefował i muzeum, i uniwersytetowi, prawda, i wielu towarzystwom, więc tych gości była gromada.
Miał poczucie humoru duże właśnie. Zawsze był wesoły, zawsze dowcipy opowiadał różne.
Józef Kostrzewski urodził się dwudziestego piątego lutego tysiąc osiemset osiemdziesiątego piątego roku w Węglewie pod Pobiedziskami. Był synem Stanisława i Elżbiety z Brońkańskich. Nauki pobierał w gimnazjach w Ostrowie Wielkopolskim, Gnieźnie i Poznaniu. W czasach szkolnych aktywnie działał w polskich tajnych stowarzyszeniach patriotycznych.
Profesor Kostrzewski urodził się w czasie zaborów i w szkole się tak nie bardzo przykładał do tej szkoły, ale za to zajmował się działalnością niepodległościową i szkoły trochę, trochę szkół zmieniał i miał znakomitą praktykę właśnie, jak sobie radzić w trudnych czasach.
Studiował medycynę we Wrocławiu, a następnie rozpoczął studia z prehistorii, historii sztuki, lingwistyki, archeologii klasycznej i filozofii w Krakowie. Studia prehistoryczne kontynuował w Berlinie. Przez rok pogłębiał wiedzę w Londynie, w British Museum. W Krakowie był uczniem Włodzimierza Demetrykiewicza, zaś w Berlinie Gustawa Kossiny.
Jako ucznia profesora Kosyny, germanizowanego Mazura, który był wielkim pangermani-, pangermanistą, specjalnie mnie korciło, żeby sprawdzić jego teorie, które były silnie podbudowane politycznie.
I oczywiście okazało się do niebawem, że on tendencyjnie głosi pewne te, te twierdzenia, które są sprzeczne z faktami. Wszędzie widział Germanów. Ci Germanie byli najgenialniejszymi w ogóle ludźmi czasów przedhistorycznych i właściwie wszędzie narzucali swoją wysoką rzekomo kulturę.
W lutym tysiąc dziewięćset osiemnastego roku habilitował się we Lwowie, a od tysiąc dziewięćset dziewiętnastego roku był profesorem Uniwersytetu Poznańskiego.
Profesor Kostrzewski miał archeologię całą w jednym palcu. On wiedział i znał i paleolit, i, i, prawda, i, czyli początki pojawienia się człowieka w Europie, aż po czasy, na których się umownie wówczas archeologia kończyła, czyli na połowie trzynastego wieku. To był polihistor. Dzisiaj już właściwie takich archeologów nie ma.
Zostawszy członkiem Poznańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk, przyczynił się do reaktywowania w maju tysiąc dziewięćset osiemnastego roku Komisji Archeologicznej. Był również członkiem wielu zagranicznych towarzystw naukowych. Po odzyskaniu niepodległości należał do grona twórców jednolitej organizacji opieki konserwatorskiej zabytków archeologicznych na terenie całego kraju.
Włączał się do zagospodarowania tych ziem wówczas nieodzyskanych, ale tych takich zachodnich, czyli Śląsk, Pomorze, to tam jednak jeździł i traktował to jako, powiedzmy, obowiązek poznaniaków.
Po drugiej wojnie światowej do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego pierwszego roku pełnił rolę konserwatora zabytków w województwie poznańskim. W latach czterdziestych razem z synem Bogdanem zajmował się ratowaniem muzeów pod gruzami, czyli zabezpieczeniem przed szabrownikami zbiorów znajdujących się w zbombardowanych lub pozostawionych bez opieki muzeach na ziemiach odzyskanych. Zachowane zabytki włączano do zbiorów Muzeum Archeologicznego w Poznaniu. W latach tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym do tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego był jego dyrektorem.
W muzeum na ulicy Mielżyńskich, bo to wtedy wszystko tam się mieściło, to takie pudła ze skorupami były używane na przykład do uszczelniania okien, prawda, do, prawda, jakiegoś zabezpieczenia budynku. To Niemcy, powiedzmy sobie, pod koniec w ten sposób, prawda, to robili.
Należał do grona założycieli czasopism poświęconych archeologii. Był między innymi redaktorem zapisków muzealnych i przeglądu archeologicznego.
Założył Polskie Towarzystwo Prahistoryczne, które działa do dziś pod inną nazwą. Założył pismo popularno-naukowe, które właśnie propagowało archeologię, nazywało się Z otchłani wieków i działa do dzisiaj to pismo. Założył kilka roczników archeologicznych, które działają do dzisiaj naukowych w ogóle. Reprezentował Polskę za granicą też, na różnych konferencjach.
Jego dorobek naukowy jest ogromny i obejmuje ponad dziewięćset prac, w tym kilkanaście dużych syntez i monografii. Monumentalnymi świadectwami jego działalności naukowej są opublikowane syntezy Wielkopolska w czasach prehistorycznych, Kultura prapolska, Pradzieje Polski, Prasłowiańszczyzna oraz Zarys dziejów i kultury Prasłowian.
Teraz zwróciłam uwagę na coś, co nam przedtem uchodziło w ogóle uwagi. Niesłychanie nowoczesne podejście profesora do finansowania tych badań. Mianowicie on, co on zrobił? On zrobił propagandę medialną, co oczywiście wtedy tego nie było w ogóle takiego terminu. Przecież ilość jego pogadanek w radiu, publikacji prasowych była niesamowita, właśnie o Biskupinie. I w związku z tym rozwinął sponsoring, czyli absolutnie nowoczesny sposób pozyskiwania finansów.
Zasługi Kostrzewskiego dla polskiej nauki oceniano bardzo wysoko. Był członkiem Polskiej Akademii Umiejętności. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym roku został również członkiem rzeczywistym Polskiej Akademii Nauk. Otrzymał od macierzystego uniwersytetu tytuł doktora honoris causa. Ten tytuł nadały mu również inne uczelnie krajowe i zagraniczne. Uhonorowano go wieloma odznaczeniami.
Nie ma tutaj osoby, która by nie wiedziała, kim jest profesor Kostrzewski. I myślę, że będzie ta pamięć o profesorze kultywowana.
Józef Kostrzewski dzielił swój czas pomiędzy naukę i rodzinę. W tysiąc dziewięćset jedenastym roku ożenił się z Jadwigą Wróblewską. Miał czworo dzieci. Zmarł w Poznaniu dziewiętnastego listopada tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. Pochowany został na cmentarzu parafialnym w podpoznańskich Krzyżownikach.
Latami wspierał niektóre wdowy z drobnymi dziećmi. To były czasy, kiedy wiele osób z inteligencji było aresztowanych i często rodziny nie mogły dostać pracy i nie miały z czego żyć.
Uposażał studentów, po prostu fundował im stypendia, ułatwiał im wyjazd, finansował ich wyjazdy zagraniczne.
Był tak, tak, był dobrym człowiekiem, to przede wszystkim, pod każdym względem.
Józef Kostrzewski dobrze służył swemu społeczeństwu. Po synowsku je kochał i zyskał jakże rzadką zapłatę. Ono bowiem obdarza go wielkim szacunkiem oraz miłością.